Dzisiejsza Ewangelia przynosi nam wyjaśnienie dylematu, który mamy, kiedy przychodzi nam rozdzielić czyny, które są co do zasady dobre, od osoby, która postępuje w innych dziedzinach niemoralnie. Brak kwalifikacji moralnych u osoby nie przekreśla owoców jego pracy, działania, jakie podejmuje. Pan Jezus wyjaśnił to, kiedy przyszło ocenić działalność elit żydowskich. Powiedział w następujący sposób, bardzo jednoznacznie: czyńcie i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie.